Ha, być może coś w tym jest. Wiedzieliście, że bloki zabijają dzietność? Korea Południowa ma najwyższy współczynnik proporcji mieszkania w blokach i najniższą dzietność na świecie. A może rzeczywiście coś w tym jest? Trzeba by było znaleźć jakieś dane na temat dzietności tam, gdzie najwięcej osób mieszka w domach. Może tu tkwi sedno. Autor tego postu, Finansowy Umysł, jeszcze to tak skwitował, że zamiast promować kredytem 0% rozwój bloków, powinniśmy promować rozwój miasteczek powiatowych. Dodatkowo, wiecie, jakby ludzie nie wyjeżdżali z takich miasteczek, to też gdzieś blisko by mieszkali dziadkowie, rodzice i też jest łatwiej chore dziecko na przykład zostawić z kimś. Bo gdy takie osoby wyjeżdżają często z miasta rodzinnego, to są zostawione same sobie. A nie zawsze można w ostatniej chwili znaleźć opiekę nad chorym dzieckiem. Kto był lub jest rodzicem, to zna ten problem i wie, jak dziadkowie są pomocni w takich sytuacjach, wręcz niezastąpieni.